Witajcie moi kochani, tutaj Wasza Czaja Wyczaja. Po raz trzeci zapraszam Was na metamorfozę. Moich podopiecznych zgłosiła Agnieszka. Jest mamą Michała i żoną Kuby. Dla mnie to jest mega przygoda, bo w swoje ręce dostanę dwóch mężczyzn.
Cześć, jestem Agnieszka, to jest mój mąż Kuba i syn Michał. Jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby przeżyć niezapomnianą przygodę i spędzić chwilę czasu w Galerii Dominikańskiej.
Cześć, jestem Kuba. Trafiłem tu trochę z zaskoczenia, bo dzisiaj się dowiedziałem, że w ogóle mam wziąć udział w tej przemianie. No i cóż, no, jestem bardzo ciekaw, co się wydarzy.
Cześć, jestem Michał. Mam jeszcze dwóch braci, Piotrka i Kubę. Dowiedziałem się o tym dopiero rano konkursie. Byłem bardzo ucieszony. Nie mogłem zasnąć, choć normalnie się wylegiwuję do szóstej trzydzieści w łóżku.
Pierwszym sklepem, do którego się udaliśmy, był sklep Reserved. Dlaczego? Dlatego, że jest tam szeroki wachlarz możliwości. Masz tak naprawdę modę sportową, masz casualową i elegancką. Ogromny wybór ubrań. Pokazałam Kubie, jak szybko i sprawnie można wybrać sobie stylizację na każdy dzień tygodnia. Można tak naprawdę codziennie wyglądać inaczej, nie zmieniając za dużo w swojej szafie. Czyli troszeczkę stworzyliśmy tam szafę kapsułową na każdy dzień tygodnia.
Myślałem, że to będzie totalne szaleństwo.
A zawiodłeś się?
I nie, zupełnie się nie zawiodłem, to było totalne szaleństwo. <laughs> Jeżeli chcemy dokonać jakiejś dużej przemiany albo przynajmniej sprawdzić się w jakiejś dużej przemianie, to dobrze jest, jeżeli o pomoc poprosimy kogoś, kto popatrzy na nas obiektywnie.
Obiektywnie.
Wszyscy nosimy ze sobą jakieś swoje utarte schematy, utarte przekonania, a żeby dokonać pewnej metamorfozy, to trzeba je przełamać. Najlepiej jest przełamywać tego typu schematy z kimś, kto, kto już takich metamorfoz parę dokonał, a poza tym kto jest zdecydowanie na bieżąco w tym świecie mody i za to Ci gorąco dziękuję.
W kolejnym sklepie Guess postanowiłam zaszaleć, ponieważ Kuba, zgłaszając się do projektu, do metamorfozy, a raczej jego żona Agnieszka powiedziała, że Kuba jest totalnie otwarty na kolory, fasony i że mogę mu równie dobrze założyć na głowę kapelusz z kwiatkiem. Nie założyłam mu kapelusza na głowę, ale założyłam mu super hawajską koszulę w kwiaty i zrobiłam z niego bardzo, bardzo ekscentrycznego artystę.
Chciałbym jako ojciec nie tylko moim chłopakom pokazywać, że e, mają osiągać jakieś swoje cele, ewentualnie rozwijać e, tylko i wyłącznie swoje pasje, ale też, też powinni fajnie wyglądać, bo to, e, to też jest część ich osobowości i ich kultury.
Ale też mogą fajnie wyglądać.
Dbanie o siebie jest zdecydowanie cool. To był, to był świetny dzień, naprawdę.
Miałeś dobry dzień? Tą metamorfozą pokazaliśmy Wam, że mężczyźni nie nudzą się na zakupach ze stylistą i też mogą pokochać modę. Ja Wam bardzo dziękuję, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie.
Tak!
A teraz jeszcze chciałabym podziękować Agnieszce, która zgłosiła chłopaków do metamorfozy na Dzień Ojca.